W 24 rozdziale Ewangelii według świętego Mateusza Pan Jezus pokazuje nam, jak nietrwałe jest to wszystko, czego doświadczamy, co widzimy, co uważamy za rzeczy ważne w naszym życiu. I Pan Jezus, zwracając się przykładowo do Hebrajczyków, powiedział tak: A gdy Jezus opuszczał świątynię i odchodził, przystąpili uczniowie Jego, aby mu pokazać zabudowania świątyni. A on odpowiadając, rzekł do nich: Czy nie widzicie tego wszystkiego? Zaprawdę powiadam wam, nie pozostanie tutaj kamień na kamieniu, który by nie został zwalony. Pan Jezus tym samym pokazuje, mówi, omawia, że ludzie tak bardzo przywiązani są do tego, co tu mają, a nie wiedzą, że to wszystko ma swój koniec, że to wszystko jest skazane wręcz na zniszczenie. Pan Jezus nie wyraził się tutaj słowo w słowo o tym, co ma się stać. I rzeczywiście świątynia została zburzona w 70 roku naszej ery, no ale wtedy jeszcze jego uczniowie, którzy z nim prawili właśnie na temat zabudowań świątynnych, jeszcze nie byli gotowi do tego, ażeby poznać prawdę, ażeby Pan Jezus objawił im, co się ma wydarzyć wkrótce. Ale to tak samo jak teraz, dzisiaj, powinniśmy być świadomi tego, że cały nasz świat zbliża się ku końcowi. Nie wiadomo oczywiście, kiedy to nastąpi, ale pamiętajmy, że powinniśmy obserwować znaki zbliżania się końca świata. Dlatego Pan Jezus mówił w przypowieściach, jak należy obserwować świat. Tak samo jak obserwowali ludzie wcześniej pogodę, ażeby powiedzieć, że w przyszłym dniu będzie pogoda taka czy inna, mówiąc o tym, co się dzieje na niebie, jakie chmury, jakie mają kolor, jaka jest barwa nieba. Dlatego pamiętajmy, że powinniśmy, i by Pan Jezus nas do tego skłaniał, ażeby bacznie obserwować to, co się dzieje na świecie, bo faktycznie możemy być blisko końca świata. Teraz wiemy, że jesteśmy coraz bliżej końca świata, dlatego że znaki, o których Pan Jezus mówił, je już widać. W 24 rozdziale Ewangelii według Mateusza, czyli tej samej Ewangelii, którą teraz czytam, od trzeciego wersetu można przeczytać o znakach zbliżania się właśnie tego końca, którego wierzę, że wszyscy oczekujemy. Dlatego, że kiedy Pan Jezus powróci, wówczas nas, ludzi już usprawiedliwionych, zabierze stąd, a później za jakiś czas zamieszkamy wszyscy razem. I tutaj napisane jest tak.
Trzeci werset 24 rozdziału Ewangelii według Mateusza. A gdy siedział na górze Oliwnej, przystąpili do niego uczniowie na osobności, mówiąc: powiedz nam, kiedy się to stanie i jaki będzie znak Twego przyjścia i końca świata. A Jezus odpowiadając, rzekł im: baczcie, żeby was kto nie zwiódł, albowiem wielu przyjdzie w moim imieniu, mówiąc: jam jest Chrystus, i wielu zwiodą. Potem usłyszycie o wojnach i wieści wojenne. Baczcie, abyście się nie trwożyli, bo musi się to stać, ale to jeszcze nie koniec. Powstanie bowiem naród przeciwko narodowi i królestwo przeciwko królestwu, i będzie głód i mór, a miejscami trzęsienia ziemi. Ale to wszystko dopiero początek boleści. Wtedy wydawać was będą na udrękę i zabijać was będą, i wszystkie narody pałać będą nienawiścią do was dla imienia mego. I wówczas wielu się zgorszy i nawzajem wydawać się będą i nawzajem nienawidzić. I powstanie wielu fałszywych proroków i zwiodą wielu. A ponieważ bezprawie się rozmnoży, przeto miłość wielu oziębnie. A kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. I będzie głoszona ta Ewangelia o Królestwie po całej ziemi na świadectwo wszystkim narodom. I wtedy nadejdzie koniec. Gdy więc ujrzycie na miejscu świętym ohydę spustoszenia, którą przepowiedział prorok Daniel, kto czyta, niech uważa, wtedy ci, co są w Judei, niech uciekają w góry. Kto jest na dachu, niech nie schodzi, aby coś wziąć z domu swego. A kto jest na roli, niech nie wraca, by zabrać swój płaszcz. Biada też kobietom brzemiennym i karmiącym w owych dniach. Módlcie się tylko, aby ucieczka wasza nie wypadła zimą albo w szabat. Wtedy bowiem nastanie wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata aż dotąd i nie będzie. A gdyby nie były skrócone owe dni, nie ocalałaby żadna istota, lecz ze względu na wybranych będą skrócone owe dni. Gdyby wam wtedy kto powiedział: oto tu jest Chrystus albo tam, nie wierzcie. Powstaną bowiem fałszywi Mesjasze i fałszywi prorocy i czynić będą wielkie znaki i cuda, aby, o ile można, zwieść i wybranych. Oto przepowiedziałem wam. Gdyby więc wam powiedzieli: oto jest na pustyni, nie wychodźcie. Oto jest w kryjówce, nie wierzcie. Gdyż jak błyskawica pojawia się od wschodu i jaśnieje aż na zachód, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Bo gdzie jest padlina, tam zlatują się sępy. A zaraz po udręce owych dni słońce się zaćmi i księżyc nie zajaśnieje swoim blaskiem, i gwiazdy spadać będą z nieba i moce niebieskie będą poruszone.
I wtedy ukaże się na niebie znak Syna Człowieczego, i wtedy biadać będą wszystkie plemiona ziemi i ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego na obłokach nieba z wielką mocą i chwałą. I pośle aniołów swoich z wielką trąbą i zgromadzą wybranych Jego z czterech stron świata, z jednego krańca nieba aż po drugi. A od figowego drzewa uczcie się podobieństwa. Gdy gałąź jego już mięknie i wypuszcza liście, poznajecie, że blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie to wszystko, wiedzcie, że blisko jest tuż u drzwi. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. A o tym dniu i godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko sam Ojciec. Albowiem jak było za dni Noego, takie będzie przyjście Syna Człowieczego. Bo jak w dniach owych przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do tego dnia, gdy Noe wszedł do arki. I nie spostrzegli się, że nastąpił potop i zmiótł wszystkich. Tak będzie i z przyjściem Syna Człowieczego. Wtedy dwóch będzie na roli, jeden będzie wzięty, a drugi zostawiony. Dwie mleć będą na żarnach, jedna będzie wzięta, a druga zostawiona. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, którego dnia Pan wasz przyjdzie. A to zważcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której porze złodziej przyjdzie, czuwałby i nie pozwoliłby podkopać domu swego. Dlatego i wy bądźcie gotowi, gdyż Syn Człowieczy przyjdzie o godzinie, której się nie domyślacie. Widać wyraźnie, że Pan Jezus nakłania ludzi do tego, ażeby śledzili znaki na niebie i na ziemi, ażeby patrzyli, co się dzieje wokół nas, ażeby móc być gotowym na Jego przyjście. Bo jak widać to, co się dzieje na świecie w obecnym czasie, wskazuje na to, że powrót Pana Jezusa jest coraz bliższy. Ja wiem, że już dawniej były podobne sytuacje i być może nawet dzisiaj nie jest aż tak źle, jak na przykład było kilkadziesiąt lat temu za czasów II wojny światowej. Wcześniej była pierwsza wojna światowa. Oprócz tego były jeszcze rewolucje, były jeszcze różne inne walki pomiędzy królestwami, których aktualnie może po prostu już nie być. Jednakże to może być po prostu ciszą przed burzą. Bo na pewno wiemy, że fałszywi prorocy już są, fałszywi nauczyciele już są. Ludzie też twierdzą, jak na przykład Kościół Rzymski, że Pan Jezus jest u nich w tabernakulum ukryty jako ciało, jako krew. Jednakże Pan Jezus tutaj nazywa tego typu Czy to przedmioty, czy nie wiem jak to w ogóle nazwać. On to nazywa padliną. Mówi, że gdzie padlina, tam zlatują się i sępy. A jak wiadomo, sępy jedzą padlinę, czyli jedzą martwe mięso. Pamiętajmy, aby więc nie zaspać, tylko aby być czujnymi, bo tak, obserwujemy dzisiaj to, że faktycznie miłość wielu ziębnie. Ludzie nie są tak miłosierni względem siebie, jak miało to jeszcze miejsce niedawno, no bo to można tak zauważyć i jest to dosyć nagminne. Powstają fałszywi prorocy, nauczyciele, zwodzą ludzi, tak że jeżeli ktoś idzie za jakimś nauczycielem, mimo że na początku nie wie, że to jest fałszywy nauczyciel, bo nawet sam nie wie, czy on głosi całą prawdę, a to ze względu na to, że skoro ludzie nie czytają pism, które nie są fałszywe, nie są sfałszowane, które zostały stworzone pod natchnieniem Bożym, to ludzie sami nie wiedzą, że są w zwiedzeniu, ale dopiero wtedy, kiedy jakieś proroctwa, które niektórzy ludzie wygłaszają, one się nie sprawdzają, wówczas człowiek, który słucha tego wszystkiego, może się właśnie wtedy zgorszyć, może odstąpić od tej rzekomej wiary. Jednakże warto zauważyć, że w Kościele katolickim dzieje się bardzo podobnie, dlatego że tam też jest pomieszana prawda z kłamstwem. Tam też proroctwa, które miałyby się sprawdzić, ostatecznie się nie sprawdzają. Tam też się głosi, że Bóg jest zamknięty w jakiejś puszce, tak jak dopiero co powiedziałem, że jest tabernakulum jako ciało Chrystusa. Dlatego nie ma czemu się dziwić, że ludzie wychodzą z tego kościoła, że ludzie niestety tracą wiarę w Boga, dlatego że Kościół rzymski nie tylko, że ich do Boga nie zaprowadza, mimo że sam mówi, że ich do Boga będzie prowadził, jednakże ograbia tych ludzi z ich majątków, ograbia ich z pieniędzy, a ci ludzie zamiast trafiać do Boga, to trafiają bardzo często do Maryi. Więc nie ma się czemu dziwić, że ich miłość zaczyna ziębnąć. Tacy ludzie, póki mają tutaj dobre, bezproblemowe życie na ziemi, tak prawdę mówiąc, nie potrzebują Boga. Dopiero kiedy im się zaczyna grunt palić pod nogami, wówczas tego Boga szukają. Ale jako że nie mogą go znaleźć w Kościele Rzymskim poprzez właśnie złe nauki, to pół biedy jeszcze, kiedy sami do Niego zawołają. Wtedy Bóg do nich rękę wyciągnie. Ale jeżeli będą Boga traktować tak jak tego, którego przedstawia im Kościół Rzymski, zresztą nie tylko on jest tym problemem, bo są inne kościoły, które również prawosławny, które też do Boga nie prowadzą nikogo. Dlatego człowiek powinien i musi wręcz i pewnego dnia odkryje to boleśnie dosyć, że innej rady i innej drogi do Boga nie ma, jak poprzez Jego prywatne i bezpośrednie zawołanie do Niego, ukorzenie się przed Nim, pokazanie swojego złamanego serca, ale to jest też stratą czasu, ale nie, że złamane serce jest stratą czasu. Stratą czasu jest to, że ci ludzie, będąc w fałszywym kościele, tak długo czasu właśnie tracą, gdzie Boga poznać nie mogą. I przez cały ten czas sami tworzą sobie iluzję tego, że Boga mają pod ręką, jednakże tam, gdzie oni są, to tam Boga nie ma. Bóg faktycznie, On może działać nawet w kościele rzymskim, jednakże On stara się ludzi z tamtego kościoła po prostu wyprowadzić, ażeby oni poszli za Nim. Ja znam takich ludzi, do których Bóg zapukał, jednakże oni odkryli to, że łatwiej się Boga rzekomo poznaje w kościele rzymskim. Mimo że tam go nie ma, to ci ludzie sami siebie karmią taką złudną nadzieją na to, że jednak pomimo tego, że Boga nie wyczuwają, to On tam jest. Tylko proszę sobie na to pytanie odpowiedzieć. Jak Bóg może być w kościele, który Jemu się przeciwstawia od samego początku, który głosi wszystko to, co jest mu przeciwne, który nie głosi autentycznej Jego drogi, który wszystkie prawa boskie, przecież one nie przeminęły. Ten Kościół je zakrzywia i pod to, co dla niego jest lepsze. No jak tak może być, że tam będzie Bóg działał? I jeszcze wiele bólu na pewno czeka nas tutaj na tej ziemi, ale pamiętajmy, jeżeli wytrwamy do samego końca, kiedy Pan Jezus powróci, jeżeli wytrwamy w wierze w Niego, jeżeli do końca będziemy służyć Mu, głosić Jego Słowo, wtedy będziemy wszyscy zbawieni. Czy przypłacimy życiem naszą wiarę w Pana Jezusa, czy nie przypłacimy, a doczekamy czasu, kiedy Pan Jezus powróci. Nie wiadomo, kiedy On powróci, ale załóżmy, że tak będzie. Wówczas będziemy uratowani, będziemy stąd zabrani i przez całą wieczność będziemy z naszym Panem. Dlatego pamiętajmy, ażeby głosić Ewangelię o Królestwie po całej ziemi, na świadectwo wszystkim narodom i wszystkim ludziom, którzy może nawet Boga nie znają, ale chcieliby na pewno być uratowanymi. Może niektórzy nawet się temu sprzeciwiają. To zależy, nie wiem. Są i tacy ludzie, którzy nie chcą być zbawionymi, bo Po prostu nie chcą, no ale ludzie są też i tak zrezygnowani, ale wyjaśniajmy im, że droga Boża jest najlepszą, jaka może ich spotkać. Przecież dla nas też jest najlepszą. Dla nas ludzi, których Pan Jezus sam wyciągnął z bagna tego świata, dał nam nowe życie, dał nam nowy początek, więc pamiętajmy, ażeby dzielić się tym z innymi ludźmi. Nie bądźmy pyszałkami. Pamiętajmy, że ten świat nie należy do nas. Ten świat jest dziełem Boga i do Boga należącym. Bóg już nieraz mówił, że to wszystko, co tutaj jest, należy do Niego, a to, że nas tutaj postawił, pierwszych ludzi, Adama, Ewę tutaj postawił, to On to uczynił tylko ze swojej łaski. On tę ziemię nam dał nie na własność, że możemy z nią robić, co nam się podoba i Bóg ma nam tylko służyć i jeśli coś zepsujemy, to On ma obowiązek to naprawiać. Nie, Bóg, tak jak tutaj rolnicy na ziemi, Bóg nam tę ziemię, można powiedzieć, wydzierżawił. My mamy się nią opiekować, no widać, jak się nią opiekujemy, niszczymy wszystko, co należy do Boga, zabijamy zwierzynę, niszczymy ten świat, skażamy go truciznami i dziwne by było, i to jest właśnie taki przejaw pychy, że jeszcze mamy pretensje do tego, że coś nie działa. Ale jak może ten świat działać? On został od początku genialnie nastawiony, żeby działał tak jak zegarek, jednakże my mu w tym bardzo przeszkadzamy. Niszczymy ten świat, niszczymy żywność, niszczymy wodę, niszczymy powietrze i cudem od Boga jest to, że ten świat jeszcze jakoś działa, że ten świat się jeszcze nie rozsypał, że jakoś to wszystko funkcjonuje. Ale pamiętajmy, Bóg powiedział i On trzyma ten świat w swojej ręce. On powiedział, że dopóki ziemia się nie skończy, będą trwały siew i żniwo, także wszystko będzie działać do samego końca. Jednakże my, niszcząc ten świat, przede wszystkim niszczymy siebie. Warto zauważyć to przez to, że jeszcze 200-300 lat temu nie było na świecie tylu nieszczęść, tylu chorób, które są obecnie. Więc to jest właśnie nasz tak zwany sukces. Tym się możemy poszczycić, że my niszczymy to, co Bóg zaplanował dla człowieka. To my to właśnie niszczymy. No ale skoro jest tak, jak jest, to dbajmy o to, ażebyśmy my i jak najwięcej ludzi, może właśnie poprzez nasze głoszenie, dostąpiło kiedyś żywota wiecznego i zbawienia, bo ten świat tak czy inaczej jest skazany na zagładę, ale cieszmy się, że nasza pyszna myśl ludzka nie prześcignie Boga. Tutaj Pan Jezus powiedział, zapisane to jest w tej Ewangelii w 22 wersecie, że Gdyby te dni nie były skrócone, to nie ocalałoby żadne ciało. Także Bóg już wtedy wiedział, Pan Jezus już wtedy wiedział, jak niebezpieczna jest myśl ludzka. I dlatego widać dzisiaj rozwój sztucznej inteligencji, rozwój przeróżnych środków do zabijania innych ludzi może faktycznie nas samych skazać na śmierć, a ludzie tego wciąż nie widzą, bo biedni biednieją, bogaci się bogacą, a ci ludzie, którzy chcą rządzić całym światem, to chcą nad nim rządzić ponad wszystko, zabijając nawet całe nacje, jakie mogą temu człowiekowi przeszkodzić. Tak więc za podmysłem szatana, za jego podejściem do człowieka sprawił on to, że człowiekiem rządzi już taka chęć władzy, taka chęć sprawowania władzy nad całym tym światem, cała ta żądza tego świata, że jak to można zauważyć, człowiek się nie zatrzyma na tym jednym, będzie dążył, ażeby mieć wszystko. Oczywiście ostatecznie nie będzie miał nic, bo tak samo jak szatan chciał mieć wszystko, chciał mieć chwałę dla siebie, ostatecznie został zrzucony z nieba i dlatego teraz tylko czeka na wykonanie wyroku, bo już jest potępiony, już został skazany na śmierć. I ludzie, mimo że nie wiedzą o tym, nie zdają sobie z tego sprawy, prawdopodobnie myślą, że pewnego dnia osiągną życie wieczne, ale nie uda się im to na pewno. I też uważają, że cały świat może należeć do nich, ale na pewno oni dążą prostą drogą do zagłady, bo Pan Jezus powiedział, że te dni tutaj ziemskie zostaną skrócone, bo gdyby one nie zostały skrócone, to by żadne ciało nie ocalało. Także Pan Jezus doskonale wiedział, dokąd dąży człowiek i jaki będzie jego koniec. Więc im wcześniej to się skończy, im wcześniej trafimy do domu Ojca, tym będzie na pewno lepiej dla nas, bo jeśli tego nie zrobimy, to wówczas najprawdopodobniej diabeł sprawi tak, bo właśnie jemu na tym zależy, że po prostu rasa ludzka wymrze i nie będzie nic. Cała ziemia będzie zniszczona, cała flora, cała fauna. Jednakże Bóg w swojej sprawiedliwości nie pozwoli na to, ażeby Jego dzieło zostało zniszczone przez Jego stworzenie. Przecież wszyscy jesteśmy Jego stworzeniami, tak samo my, jak i diabeł. Więc Bóg nie pozwoli na to, ażeby Jego stworzenie zniszczyło to, co On sam stworzył. A przecież powiedział, że to wszystko jest dobre i że jest bardzo dobre. Więc bądźmy pewni, że my ocalejemy, nowonarodzeni ocaleją. Więc głośmy słowo, ażeby jak najwięcej ludzi się nawróciło i przyszło do Boga. A na pewno wszyscy spotkamy się razem w Królestwie. Błogosławię wszystkich, Ewangelist Dawid.